Tej strony Soft szesnaście i witam Was w pierwszym, w pierwszym poradniku na temat Cinemy cztery D. Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem napisu taki na layouty i takie różne rzeczy. Zaczynamy od tego, że klikamy na to kółeczko i ustawiamy zieloną oś Y, tak żeby była równoległa do tej linii. Następnie klikamy tutaj, tutaj tą ikonkę tego trzeciego klipsa, wchodzimy w Output i tutaj wpisujemy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. To jest nasza rozdzielczość. Następnie wchodzimy w Save, wybieramy folder, ja to nazwę mm, poradnik. Ok, niech będzie. Teraz, w, gdzie jest napisane format, zmieniamy format na P N G i zaznaczamy Alpha Channel. <coughs> Wchodzimy w, w Multipass, nic nie zmieniamy. Tutaj też nic nie zmieniamy, ale jeśli macie dobrego kompa, to zamiast Geometry dajcie sobie Best. Następnie klikacie zakładkę Effects, wybieracie Ambient Occlusion oraz Global Illumination. <clears throat> Zamykacie sobie już to i klikacie MoGraph, MoText. Poczekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Ok, nagrywa się. Klikacie sobie MoText i teraz w tym oknie wpisujecie wasz tekst. Ja wpiszę poradnik. Klikacie Enter i to już wam się pojawił wam się ten napis. I tutaj wpisujecie w dev, w zakładce dev wpisujecie sto procent. <coughs> Przepraszam, jestem trochę chory. I tutaj, gdzie macie font, czyli czcionka, wybieracie sobie czcionkę. Ja wybiorę taką Batman Forever Alternate. <laughs> Ok, przeciągacie to sobie. I kiedy już to zrobiliście, następny krok to klikacie na tego klocka i cały czas trzymając lewym przyciskiem przyciągacie na plane. Pojawi wam się ten plane i teraz klikacie w ten malutki kwadracik i rozciągacie go na szerokość y, tego napisu i trochę poszerzacie. Następnie klikacie tutaj w Materials i pojawi wam się nowy materiał. Wchodzicie w niego, wchodzicie w zakładkę Luminance, zaznaczacie i w opcji Brightness wpisujecie trzysta procent. Następnie przenosicie to sobie tutaj, ja to może jeszcze trochę poszerzę i łapiecie za zieloną strzałkę i ciągniecie to tak wysoko, aby nie było tego widać, czyli tutaj. I teraz klikacie znowu na Materials i tworzycie sobie kolor dla waszego mm, napisu. Czyli wchodzicie w zakładkę Kolor, I tutaj na przykład ja sobie dam, nie wiem, a niebieski niech będzie. Ciemniejszy może. O. Ok. Kiedy już sobie ustawiliście ten wasz kolorek, to wchodzicie w zakładkę Reflection, zaznaczacie i zmniejszacie tak do dwudziestu ośmiu. I ten kolor jest taki, taki trochę dziwny, dlatego odznaczacie specular. Oj, specular i teraz jest taki idealny. Prze- przeciągacie ten kolor na napis i teraz ja wam pokażę, jak to będzie wyglądać. No, jak widzicie, tak to wygląda. Całkiem fajnie. No i co? To by było na tyle. Teraz pokażę wam, jak to zrenderować. Klikacie w tego środkowego klipsa yy, i to wam się ładnie renderuje. I teraz możecie to wykorzystać na przykład na tło lub, lub jak tam sobie chcecie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii poradników. Cześć!